Śluza Dzierżno. No. Grab. Hmm. Pusta ulica. Ulica, która się nazywa Śluza. Kłódka wisi. Ale co innego zwróciło moją uwagę. O, nawet rowerzysta się tu zaplątał. Jakiś. W którymś z tych domów widać wole oko. Jabłoń. Bardzo ładna. Studnia. No naprawdę. Czy to naprawdę studnia? No studnia. No. Z troszkę podniszczonym daszkiem. Z troszkę podniszczonym daszkiem. Dobrze, ale chcę to wole oko pokazać. Bardzo ładne. Na tym domu. O tu. Tu, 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 tu. O, tu jest ładny wole. Z drugiej strony auto.